Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Ja nazywam się Paulina, a to jest kanał Z czym to się czyta. Dzisiaj chciałabym Was wszystkich bardzo serdecznie zaprosić na podsumowanie czerwca. W dzisiejszym odcinku powiem przede wszystkim na temat tego, co u mnie się działo przez ostatni miesiąc, jakie czytałam gazety, jakie czytałam książki, jakie oglądałam filmy, chociaż tutaj bez zbędnych szczegółów. Również na temat tego, co wiąże się przede wszystkim, ja tutaj patrzę na bok, ponieważ mam ściągawkę w postaci dokumentu na komputerze. Również będę mówić na temat tego, co wiąże się z odnowieniem różnego rodzaju współprac na YouTubie. Zapowiem również inne filmiki. Już teraz, zanim zacznę w ogóle podsumowanie miesiąca, chciałam Was bardzo serdecznie zaprosić do oglądania filmiku, który pojawi się w niedzielę. Będzie to wywiad z Natalią Fijewską-Zdanowską. Natomiast będzie to wywiad nie tylko na temat Teatru Młyn, który jak wiecie absolutnie uwielbiam, ale po prostu wywiad z niezwykle interesującą i dojrzałą kobietą, z którą będę rozmawiać między innymi na temat epidemii koronawirusa, na temat tego, w jaki sposób przeżywały to rodziny, w jaki sposób przeżywały to dzieci, również na temat roli pisarza i kreacji pisarza w jego własnym dziele. Także już teraz Was bardzo serdecznie zachęcam do tego, żebyście ten film obejrzeli w niedzielę o godzinie 17. Natomiast właśnie a propos godzin publikacji filmów chciałabym Was uprzedzić, już niektórzy z Was pewnie to zauważyli, inni może nie, że zdecydowałam, że filmy będą pojawiać się w każdy wtorek, czwartek i w niedzielę o godzinie 17 zawsze. Mam nadzieję, że jakieś tam drobne opóźnienia nie będą mi się zdarzały, natomiast no, czasami zdarzyć się może jakiś problem techniczny, który sprawi, że film pojawi się na przykład godzinę czy dwie później. Natomiast tak czy siak postaram się, żeby działo się to regularnie. Jeżeli chodzi o podsumowanie miesiąca, przede wszystkim no, najważniejszym wydarzeniem był powrót na YouTube tak naprawdę. I też wydarzeniem dla mnie niezwykle ważnym. Ja zbierałam się do tego bardzo długo i w końcu stwierdziłam, że jednak mimo wszystko YouTube to jest nie tylko moja droga dotarcia do Was, ale także mój sposób na to, żeby motywować się do samorozwoju. I zdałam sobie z tego sprawę ostatnio właśnie nagrywając jeden z filmików, że tak naprawdę YouTube i nagrywanie na YouTubie, właśnie na BookTubie, moich opinii książkowych, moich planów, moich opinii nie tylko na książkowe tematy, są to rzeczy, które mnie bardzo intensywnie motywują w ogóle do samorozwoju, do tego, żeby w jakiś sposób szukać dróg tego samorozwoju w moim życiu. W związku z tym tak naprawdę właśnie do tego BookTube mi służy od wielu, wielu lat, teraz po tych 2 latach przerwy również. Zresztą będzie to, znaczy może Wy tego nie zauważycie, natomiast ja to widzę po prostu po Nie tylko po book haulu, który pokażę Wam w kolejnym filmie we wtorek najbliższy, tak mi się wydaje, natomiast również będzie to widać po książkach, które w tym miesiącu przeczytałam. Jeszcze jedna rzecz, zanim zacznę podsumowanie, to jest kwestia dotycząca tego, w jaki sposób zostałam przyjęta po powrocie. Powiem Wam szczerze, że naprawdę się nie spodziewałam tak ciepłego przyjęcia ze strony widzów. Byłam święcie przekonana, że osoby, które mnie kiedyś oglądały, gdzieś po prostu rozeszły się w internecie i na mój kanał nie wrócą, a tu się okazało, że mam bardzo dużo stałych widzów, którzy w dalszym ciągu przychodzą oglądać moje filmiki i jestem za to naprawdę niezwykle wdzięczna i naprawdę bardzo pozytywnie mnie to zaskoczyło, zachwyciło, więc naprawdę bardzo, bardzo dziękuję wszystkim, którzy oglądali mnie przed 2 laty, oglądają mnie dalej i wspierają mnie dalej w tym, co robię. Bardzo Wam dziękuję. Następna sprawa. Tak, następna sprawa jest taka, że myślę, że możemy przejść do podsumowania. Jedną z rzeczy, które przyszły mi do głowy zaraz w momencie, kiedy wracałam do kanału, było założenie własnego klubu dyskusyjnego książki. Klub dyskusyjny książki został założony, jest prywatna grupa na Facebooku. Na razie składa się przede wszystkim z osób, które znałam wcześniej, gdzieś związanych na przykład z portalem z cyklu, moimi przyjaciółkami, innymi osobami, które w jakiś sposób były mi znane. Natomiast jeżeli ktoś z moich stałych widzów, będący, że tak powiem, <laughs> mieszkańcem Warszawy, kto chciałby się z nami spotykać i dyskutować na temat książek raz w miesiącu, serdecznie zapraszam, żebyście pisali do mnie maile, na przykład tutaj kontakt macie w opisie do tego filmiku. No i zobaczymy. Oczywiście jakiś tam stopień bezpieczeństwa w tym wszystkim będę musiała zachować, ale wydaje mi się, że akurat osoby, które w jakiś sposób są moimi stałymi widzami, które kojarzę, będzie można tutaj po prostu zorganizować to spotkanie również z tymi chętnymi osobami. Najbliższą książką, jaką czytamy, są Wigrychowe Wzgórza i jest to pierwsza książka i spotykamy się w połowie lipca, także ja jestem bardzo podekscytowana z tego powodu i nie mogę się doczekać. Decyzja zapadła tak naprawdę z tego powodu, że ja należę również do klubu dyskusyjnego książki związanego z Ursynoteką, z Biblioteką Ursynowską w Warszawie. Natomiast tamte lektury zawsze są wybierane wśród jednak lektur nowych, zwykle najnowszych. W związku z tym jest to coś, co zapełnia tą lukę w moim życiu, ale mimo wszystko jednocześnie nie wypełnia tej jednej, która dla mnie jest bardzo ważna, czyli dyskusji o klasyce, która będzie właściwie takim właśnie głównym tematem tego klubu książki, które założyłam, także już nie mogę się doczekać. Kolejna sprawa.
O czym by Wam tu powiedzieć? Myślę, że możemy zacząć już... Jeszcze sekundę. Jeszcze artykuły, które pisałam na portalu z cyklu. W czerwcu nie ukazał się żaden, aż byłam zdziwiona, jak to sprawdzałam przed nagrywaniem tego filmiku. Natomiast na lipiec planowane są dwa artykuły, przynajmniej dwa. Jeden już jest napisany, jest w trakcie korekty, a drugi jest w trakcie pisania. Natomiast pierwszy z nich jest to po prostu recenzja Biblii Waginy, której recenzję filmową mogliście już na moim kanale oglądać. Natomiast filmem kolejnym jest, artykułem kolejnym jest artykuł na temat krytyki literackiej oraz krytykanctwa, między innymi na Booktubie. Także już teraz Was bardzo serdecznie zachęcam do tego, żebyście śledzili moją aktywność w mediach społecznościowych. Będę tam dawała na pewno informacje na temat najnowszego artykułu na z cyklu. Kolejną sprawą, słuchajcie, są filmy, które przeczytałam. Nie będę Wam mówić absolutnie nie będę Wam mówić o wszystkich filmach, ponieważ wydaje mi się, że jest to bez sensu. Natomiast powiem o tak naprawdę kilku najważniejszych. No i też kilka słów na temat sztuk. Właściwie moglibyśmy w sumie od sztuk zacząć. Zacznijmy od filmów. Film, który ja chcę Wam naprawdę zdecydowanie polecić, to jest film Żona, gdzie główną rolę gra między innymi tutaj właśnie Glenn Close. Film absolutnie rewelacyjny o kobiecie, która jest żoną najnowszego noblisty w dziedzinie literatury. Co się z tym wiąże, jaką ona odgrywa rolę w jego życiu. Absolutnie rewelacyjny film, zresztą z bardzo wieloma nagrodami. Następnie oglądałam między innymi film Pewnego razu w Hollywood z Bradem Pittem i z Leonardo DiCaprio, Quentina Tarantino. Powiem Wam szczerze, że ten film mi się bardzo podobał, dopóki nie obejrzałam końcówki dla Tarantino charakterystycznej, która kompletnie do tego filmu moim zdaniem nie pasowała i kompletnie ten film zepsuła. Natomiast samo zdarzenie, które miało miejsce na koniec, wiadomo, dla osób, które orientują się mniej więcej w historii rodziny Polańskich, że końcówka ta w pewien sposób była konieczna, w jakiś sposób o tym między innymi był ten film, o Hollywoodzie tamtych lat, natomiast powiem Wam szczerze, że ja totalnie zachwycona nie jestem. Następnie, słuchajcie, oglądałam dwa filmy, bardzo miłe, bardzo takie cieplutkie, milutkie i wspaniałe. Jeden z 2019 roku, Late Night z Emmą Thompson i drugi z roku 2010 z Harrisonem Fordem, Dzień Dobry TV. Oba filmy strasznie do siebie podobne i najśmieszniejsze jest to, że to chyba kwestia polecajek na Netflixie, ponieważ dostałam polecajkę jednego filmu po drugim i Może rzeczywiście jest to po prostu moja wina, że od razu w te polecajki weszłam. Oba filmy są bardzo fajne, takie bardzo luźne, miłe komedie, motywacyjne tak zwane. Natomiast no nie są to filmy wybitne, umówmy się, ale rzeczywiście można je obejrzeć, zwłaszcza dla po prostu zwykłego odpoczynku. Oglądałam, słuchajcie, film Platforma na CDA. Serdecznie Wam polecam. Moim zdaniem absolutnie rewelacyjny, ale jednocześnie bardzo mroczny, więc jeżeli należycie do ludzi o słabszych nerwach, to zastanówcie się, zanim do tego filmu usiądziecie. Natomiast faktycznie moim zdaniem nie tylko taka sama warstwa tutaj fabularna, czy też sposób realizacji jest dosyć ciekawy, ale właśnie taka warstwa znaczeniowa, interpretacyjna, filozoficzna tego filmu. Także serdecznie Wam polecam, żebyście do tego filmu usiedli. Oglądałam również kilka filmów starych, które już wcześniej gdzieś tam się przez moje życie przewijały. Powrót do przyszłości, What to Expect When You're Expecting, Jak stracić chłopaka w 10 dni, mnóstwo tego typu starych filmów, które gdzieś tam się przez moje życie przewijają, które bardzo lubię. Oglądałam również Zodiak. I to jest, słuchajcie, jedno z największych zaskoczeń. Film, który mam wrażenie, że oglądałam go kilka dni, a oglądałam go jednak mimo wszystko ciurkiem. Natomiast fabuła jest taka dziwaczna, film jest taki wciągający w tym, co pokazuje, że ja zdecydowanie jakby straciłam poczucie czasu i jednocześnie nie podaję na talerzu tego, czego oczekujemy. Mówi przede wszystkim o seryjnym mordercy znanym jako Zodiak, działającym w Stanach Zjednoczonych, no ładnych kilka lat temu, bo to jednak było bodajże początek jego działalności gdzieś w latach 60., także minął kawał czasu. Natomiast serdecznie Wam polecam, bo film jest rzeczywiście dobry. Jeśli chodzi o seriale, był to Rzym, Rancho i Dom, także seriale, które doskonale znam, natomiast w jakiś tam sposób sobie je powtarzaliśmy. Serdecznie Wam polecam szczególnie serial Rzym jako zapis pierwszych lat rządzenia Cezara oraz później Oktawiana Augusta. Bardzo ciekawy sposób pokazany głównie z punktu widzenia ludu, ale również z punktu widzenia arystokracji, także moim zdaniem warto ten serial znać. Jeżeli chodzi, słuchajcie, o sztuki, no to oczywiście wiadomo, kwestia koronawirusa, więc nigdzie nie chodziłam. Natomiast osoby, które oglądały filmik o Teatrze Młyn online za darmo, zdają sobie sprawę z tego, że na pewno oglądałam Niedzielne Południe i Maskaradę Gminy. Serdecznie Wam polecam te sztuki, jak niedługo zacznie się sezon teatralny, żebyście przyjechali do Warszawy i je zobaczyli, ponieważ niestety już na YouTubie i na Facebooku Teatru Młyn nie są one dostępne, były dostępne każdy przez 3 dni po premierze. Natomiast w dalszym ciągu można słuchać, oglądać słuchowisko czytane przez Zuzannę Fijewską-Maleszę tekstu pod tytułem Daleko, napisanego przez Natalię Fijewską-Zdanowską. Zresztą o tym będziemy również mówić w wywiadzie, który ukaże się w niedzielę. No i słuchajcie, koniec, jeżeli chodzi o rzeczy, które mam wrażenie Was najmniej interesują. Jestem trochę wredna, wiem, natomiast przychodzę do Was z tymi, które Was interesują najbardziej na koniec. Najpierw gazety, które przeczytałam, gazety, których recenzje już się ukazały. I są to książki. Kwiecień 2020, dwumiesięcznik oczywiście, także niedługo będę do Was przychodziła z kolejnym wydaniem tego magazynu, bo z tego co wiem, to już w tej chwili, jak dostajecie ten filmik, jest dostępny, także czekajcie na recenzję. I jeżeli chodzi o drugi magazyn, który przeczytałam w tym miesiącu, to jest to magazyn Przekrój. Przekrój, który w tym momencie też już chyba ma swoje kolejne wydanie, tak mi się wydaje. To jest wydanie marzec-czerwiec 2020, więc niedługo również przyjdę do Was z przekrojem lipcowym. Następnie książki, które w jakiś sposób zaczęłam, może nie książki, może najpierw gazeta, przepraszam. Następnie właśnie gazeta, którą zaczęłam czytać w czerwcu, ale nie skończyłam, w związku z tym bardziej zalicza się ona do podsumowania lipca prawdopodobnie. Natomiast chcę Wam już zaznaczyć ją w tym momencie. Jest to czasopismo Artysta i Sztuka. Jest to kwartalnik. Już teraz serdecznie Wam polecam, ponieważ jest absolutnie rewelacyjny, zwłaszcza jeżeli chodzi, słuchajcie, o reprodukcję obrazów, które tutaj są bardzo dobrze zrobione, bardzo dobrze przedstawione. Następnie, słuchajcie, książki, które przeczytałam w tym miesiącu i trochę ich jest. Łącznie 9, w tym dwie zaczęłam czytać, nie skończyłam, więc uczciwie doszłam do wniosku, że nie będę Wam ich pokazywać jako przeczytane. Może zacznijmy od tych, które czytać zaczęłam. Jest to Mazel Tov, jak zostałam korepetytorką w domu ortodoksyjnych Żydów, autorki J.S. Margot, od wydawnictwa Czarnego, wydane w 2018 roku. Książka, którą właśnie czytam na dyskusyjny klub książki w Bibliotece Ursynowskiej, także dużo jeszcze na temat tej książki Wam nie powiem, ale powiem Wam szczerze tyle, że na tę chwilę mnie wciąga, na tę chwilę mnie bardzo interesuje, także zobaczymy, jak to będzie. Na pewno recenzję tej książki dostaniecie, chyba że nie chcecie, dajcie znać. Następnie książka, którą zaczęłam również czytać, to Bestiariusz Zwierzęta od wydawnictwa Bosch. Coś absolutnie rewelacyjnego i pięknego, także już teraz Was zachęcam do tego, żebyście czekali na Na recenzję tej książki. Następnie 9 książek, które w tym miesiącu przeczytałam. Niektóre z nich już widzieliście, niektóre z nich widzieliście już recenzję, innych nie, także zaraz Wam powiem, jak wygląda sytuacja z każdą z nich. Na początek portrety autorstwa Polian, portrety wydane przez wydawnictwo Borgis, zbiór opowiadań, opowiadań wziętych z życia, opowiadań, które stanowią zapis historii, które tak naprawdę mogłyby wydarzyć się każdemu z nas. Nie jestem pewna, czy będę do Was przychodzić z recenzją tej książki. Jeżeli macie ochotę, dajcie znać. Natomiast ja bardziej skłaniam się po prostu ku, że tak powiem, quasi recenzji w postaci wywiadu z autorką. Dajcie mi koniecznie znać, czy jesteście zainteresowani. Mi się ta książka bardzo podobała, zwłaszcza pod kątem takiego no, dosyć nowatorskiego stylu, jeżeli chodzi o porównanie go do innych książek, które obecnie się ukazują na rynku. Następnie Wyspa doktora Moreau Wellsa. Książka, którą otrzymałam do recenzji od wydawnictwa Wesper. Wydanie, które moim zdaniem ma całkiem sporo wad. Natomiast z tymi wadami przyjdę do Was w oddzielnej recenzji. Jeżeli chodzi o samą historię, ma naprawdę mnóstwo bardzo ciekawych aspektów, także mam nadzieję, że będziecie czekać na recenzję, ponieważ recenzja pojawi się na 100% i myślę, że już niedługo. Natomiast w kolejnym filmiku po tym jeszcze, myślę, że właśnie w przyszły wtorek pojawią się no powiedzmy pewien swego rodzaju book haul za miesiąc czerwiec i tak zwany TBR na miesiąc lipiec. Zanim doszłam do informacji na temat tego, czym jest TBR dokładnie, dosłownie, to mi strasznie dużo czasu zajęło, ale słowo jest nośne na YouTubie, więc chyba nie mam wyboru, jak tylko go używać razem z innymi. Natomiast właśnie będą to książki, które mam zamiar w najbliższym czasie, miesiącu albo kilku miesiącach przeczytać, także już teraz Was zapraszam. Następna książka, którą przeczytałam, której recenzja się pojawiła i nie tylko recenzja, bo również wywiad z autorką, to jest to książka Seks w wielkich miastach Aleksandry Gumowskiej od wydawnictwa literackiego. Rewelacyjny reportaż, bardzo ciekawy. Reportaż opowiadający o stosunkach międzyludzkich, o tym, jak budujemy relacje z innymi ludźmi na całym świecie i to nie tylko relacje seksualne, ale również relacje polegające właśnie na relacji mężczyzna-mężczyzna, kobieta-kobieta, kobieta-mężczyzna i tak dalej, na temat historii, między innymi równouprawnienia dla homoseksualistów, dla osób LGBT, queer i wszystkich innych rodzajów, że tak powiem, mniejszości różnego rodzaju, które muszą walczyć niestety o swoje prawa. Mnóstwo, bardzo, bardzo dużo bardzo ciekawych rzeczy, także serdecznie Was zachęcam do czytania tej książki. Następna książka, której recenzja się pojawiła, to Ballada Ptaków i Węży. Książka, która po dłuższym zastanowieniu, powiem Wam szczerze, nie zrobiła na mnie na pewno tak ogromnego wrażenia jak Igrzyska Śmierci, natomiast na pewno stanowi bardzo ciekawy i wartościowy dodatek do bazowej trylogii. I serdecznie Was zachęcam, żebyście tę książkę przeczytali, jeżeli jesteście fanami Igrzysk Śmierci, zwłaszcza jeżeli jesteście fanami, ponieważ posiada w sobie mnóstwo takich bardzo ciekawych smaczków, uśmiechów do czytelnika ze strony autorki, do czytelnika, który właśnie trylogię zna. Także serdecznie Wam polecam, żebyście tę książkę przeczytali. Kolejna, którą Wam polecam i w ogóle w tym miesiącu tak naprawdę przeczytałam same dosyć dobre książki do tego, żeby Wam je polecać. Następna książka to Biblia Waginy od wydawnictwa Marginesy. Książka absolutnie rewelacyjna, bardzo ważna, książka opowiadająca o tym, tłumacząca tak naprawdę działanie kobiecego organizmu, zwłaszcza właśnie w okolicach narządów rozrodczych. Książka tłumacząca bardzo wiele na temat higieny, na temat chorób przynoszonych drogą płciową, na temat poczucia wartości, które my jako kobiety powinnyśmy mieć, oraz zawierająca sporo treści na temat tego, w jaki sposób mężczyźni powinni do naszej kobiecości podchodzić w XXI wieku. Także bardzo wartościowa książka i moim zdaniem książka, którą tak naprawdę powinna przeczytać każda kobieta dbająca o swoje zdrowie, o swoje zdrowie nie tylko fizyczne, ale również zdrowie psychiczne. Następnie książka Mózg odporny na stres. Książka, która została mi w pewnym stopniu wmuszona, ponieważ ja ze stresem sobie totalnie nie radzę. Może kiedyś zresztą Wam poopowiadam, jak mój intelektualny umysł reaguje na stresy, ponieważ to jest coś absolutnie tragicznego. Zresztą wydaje mi się, że to też jest taki ważny temat, bo my tutaj za kamerą siedzimy, opowiadamy o książkach wspaniałych i niezbyt wspaniałych, które przeczytaliśmy. Kreujemy się na takich idealnych ludzi, którzy zawsze mają czas, zawsze są wyluzowani, zawsze mogą usiąść i porozmawiać o literaturze. A w praktyce każdy z nas ma swoje problemy i każdy z nas ma jakieś tam swoje słabości. No i właśnie jedną z moich słabości jest stres. Jeżeli chodzi, słuchajcie, o tą książkę, nie jest to jakaś totalna rewelacja, natomiast znalazłam tutaj faktycznie kilka ciekawych rzeczy, które w jakiś sposób pomogły mi ogarnąć pewnego rodzaju reakcje. Również kilka medytacji, które faktycznie działają, w jakiś sposób wyciszają Zestresowany umysł i zestresowany organizm. Tutaj oczywiście już książki mi lecą, bo zawsze mi lecą książki, kiedy do Was mówię. Nina Olszewska, Pudło. Opowieści z polskich więzień, wydawnictwo poznańskie. Książka, z której recenzją jeszcze do Was przyjdę. Recenzja zresztą już jest gotowa i nakręcona, natomiast czeka w dosyć długiej kolejce. Serdecznie Was zachęcam do tego, żebyście tą recenzję oglądali. Książka jest bardzo ciekawa, reportaż zresztą, napisany w taki bardzo wyważony i po prostu porządny, reportażowy sposób, także serdecznie Was zachęcam do oglądania recenzji, tym bardziej, że podczas filmiku nastąpi również konkurs i będziecie mogli wygrać egzemplarze tego reportażu, także już teraz Was serdecznie zapraszam. Następnie książka Przyjaciele, ten o najlepszym serialu na świecie. Recenzja również się pojawi, recenzja książki, która była dla mnie totalnym guilty pleasure. Książka, którą absolutnie uwielbiam z tego powodu, że po prostu wyczerpałam z niej ogromne ilości informacji na temat jednego z moich najbardziej ukochanych seriali na świecie. Także wydaje mi się, że jest to po prostu pozycja obowiązkowa dla wszystkich freaków, którzy mają obsesję na punkcie przyjaciół. Natomiast wiem, że wydawnictwo SQN, wydawnictwo Sine Qua Non będzie jeszcze na początku jesieni, gdzieś chyba wrzesień czy październik, publikować kolejną książkę napisaną przez chyba duet czy trio, w każdym razie innego autora, również na temat przyjaciół, także ja już się na tą książkę czaję i nie mogę się doczekać. I ostatnia książka, z którą dzisiaj do Was przychodzę i tak naprawdę ostatnia rzecz w tym filmiku, to Bestiariusz Słowiański od wydawnictwa Bosch, część pierwsza i druga w takim pojedynczym wydaniu. Recenzja się pojawi. Stwierdziłam również, że będzie to recenzja, w której razem ze mną zajrzycie do tej książki, także na pewno będzie to recenzja, która pozwoli Wam zdecydować, czy sama estetyka i sposób jej wydania Wam odpowiada. Jest to coś absolutnie pięknego, cudownego, także już teraz Wam serdecznie polecam. Jednocześnie książka, która naprawdę uświadamia i rozwija w kontekście naszej własnej kultury, z której wyrośliśmy, czyli kultury słowiańskiej, kultury tutaj bardziej północnoeuropejskiej niż śródziemnomorskiej. Także już teraz Wam serdecznie polecam coś absolutnie przepięknego i ja to połknęłam w jeden wieczór, także no coś pięknego, coś pięknego. Tutaj naprawdę nie ma się co nad tematem rozwodzić. Już teraz Was serdecznie zachęcam do tego, żebyście obejrzeli recenzję. Tymczasem dziękuję Wam dzisiaj bardzo serdecznie za oglądanie. Wydaje mi się, że to już jest wszystko, co ja chciałam Wam dzisiaj powiedzieć. Natomiast jeżeli o czymś zapomniałam, to dajcie mi znać, będę to uzupełniać w kolejnych filmikach. Jeżeli chodzi o Plany na lipiec, tak jak mówiłam, zapraszam Was do oglądania filmiku w najbliższy wtorek, mam nadzieję. Mam nadzieję, że Was teraz nie oszukuję. W filmie zawrę właśnie ogromny book haul dotyczący wszystkich książek, które w czerwcu do mnie przyszły i które kupiłam. Naprawdę jest na co patrzeć. Oraz kwestię tego, co planuję czytać w lipcu i w kolejnych miesiącach. Tymczasem dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Jeszcze raz dziękuję za wsparcie przez ostatni miesiąc, kiedy wróciłam do nagrywania. Życzę Wam miłego dnia, miłego popołudnia i miłego czytania. Do zobaczenia. Cześć.